Dziś są urodziny kogoś bardzo wyjątkowego. Chodźmy!
Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje, niech nam żyje, niech nam żyje sto lat. Bo dzisiaj masz urodziny, śpiewy, taniec, tort, to zabawy czas. Bo dzisiaj masz urodziny, składamy życzeń moc, to świętowania czas. Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje, niech nam żyje, niech nam żyje sto lat. Bo dzisiaj masz urodziny, śpiewy, taniec, tort, to zabawy czas. Bo dzisiaj masz urodziny, składamy życzeń moc, to świętowania czas. Niech nam żyje sto lat, niech nam żyje sto lat, niech nam żyje, niech nam żyje, niech nam żyje sto lat. Bo dzisiaj masz urodziny, śpiewy, taniec, tort, to zabawy czas. Bo dzisiaj masz urodziny, składamy życzeń moc, to świętowania czas. Długo, długo niech żyje nam, niech żyje nam sto lat.
Słuchacie radia K P X dziewięć siedem, nadającego na żywo w ten wspaniały wigilijny wieczór.
A.
Świętujmy wszyscy razem przy dźwiękach tych pięknych kolęd.
Hmm. Huh? Tak.
A.
Ha. O.
Z ostatniej chwili fabryka zabawek Świętego Mikołaja jest zniszczona i nie pracuje. Powtarzam, fabryka nie pracuje.
Co? Ale jak? Dlaczego?
Dlaczego? Wszystko to przez ogromny balon.
Kukin?
Czyli nie będzie żadnych prezentów?
I to dla nikogo.
Hmm.
No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Czapka elfa. Kredki. Wstążka! Pomożemy Mikołajowi zrobić prezenty. O, o! O, o! Ostrożnie, duchu!
Hmm.
Elfy, witajcie w fabryce zabawek. Mamy przed sobą mnóstwo pracy.
Um, a narzędzia?
Tutaj są.
Popatrzcie! Śpiący królik!
Ja będę pakować.
A gdzie twoja czapka? To są rogi renifera.
W takim razie jestem reniferem.
Jak Mikołaj dowie się, skąd odebrać prezenty?
Już wiem!
Prezenty są tutaj, tutaj.
Mikołaju!
A co jeżeli nas nie znajdzie?
A? A! A! Ej! O! Dziękuję, jesteście byczy.
Patrz! Nasza fabryka jest najlepsza! Szybko, elfie Tete! Potrzebujemy więcej świateł! Bycie elfem rządzi!
Uwaga, elfy! Mikołaj zaraz przybędzie. Zanieśmy mu te prezenty.
Jak? Jesteśmy elfami, nie ośmiornicami. Puszczaj pomidor! Chyba mam pomysł.
Tutaj, pomidorze!
Tu, tu, tu!
Dobry piesek! Nie zdechł pies, tylko przynieś tutaj.
Hej!
Mm.
Mikołaj!
Wow! Prezenty dla wszystkich!
O, wow!
Wow!
Właśnie to chciałam!
Co za wspaniały dzień! Już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Elfem pomocnikiem!
Ha? Wee! Ha? Ha? Mm. Cleo? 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 O! O! Cleo? Mm. O, a? A! A! Ha! O! I! O! A! O!
Nie!
Popsułeś Halloween!
Z początku też się bałam, ale Halloween jest śmieszno straszne, nie straszne straszne. A! Widzisz? Śmieszne.
E, kochani, dom strachów jest zrujnowany. Co teraz zrobimy?
Mm.
No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Kapelusz, miotła, kociołek! Halloween to przecież noc pełna magii. A ona sprawi, że ten dom będzie najstraszniejszy na świecie.
Jak?
Właśnie tak.
Hmm?
Wow! Co za potwór! <laughs> O tobie mówię, pomidorze. A ty jesteś... E, żabą? Ale to Halloween! Jesteś Drakukinulą. Dobrze, wiedźmy, już czas! Rzucimy czar upiorności i dom stanie się bardzo straszny. Ho, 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 ho. Teraz dodamy ślinę psa, żabi smark oraz najważniejszy ze składników, ducha Halloween.
Wow!
Hi,
Czekaj, dodajmy kwiaty dla ładnego zapachu.
Czas na magiczne zaklęcie!
Hokus pokus, lokus brzdęk,
Z kotła się dobywa jęk. Z kotła słychać bulgotanie, zaraz wywar tu powstanie. Ucho kota, skrzydło wrony, ten dom będzie nawiedzony. Bu, tak!
Wow! Są tak pięknie upiorne!
I pachną jak małe truskawki.
Ale wiedźmy i Drakukinulo, musimy udekorować dom. Bycie wiedźmą rządzi. A!
Hmm. E. Hmm.
Ja! A!
Wow!
Najlepszy Halloween na świecie!
Trochę bardziej kwiatowe niż się spodziewałam. Chodź, Kukinie. Zaraz rzucamy kolejne zaklęcie. Kukinie? O. <laughs> Ale fajna sztuczka. Co za ekscytująca noc! I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Dobrą wiedźmą!
Malutki był pajączek i chciał porynnie wejść. Padać zaczęło, zmył pajączka deszcz. Wtem wyszło słońce, przestał padać deszcz, a malutki ten pajączek chciał znów porynnie wejść. Malutki ten pajączek chciał znów porynnie wejść. Słoneczko przygrzewało, pajączek wierzył, że że uda się! I porynnie prędko wszedł. Z przygody morał jest, aby nie poddawać się. Malutki ten pajączek porynnie w końcu wszedł. Malutki ten pajączek nie poddał się, o nie! Malutki ten pajączek pajęcze sieci plótł. Mimo przeciwności robił to, co mógł. I tak, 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 pracował cały czas. Malutki ten pajączek, on wie, on wie, on wie. Malutki pająk wie, żeby nie poddawać się.
Hmm. Hmm.
Wow! Plakat do szkolnego przedstawienia Maripi! Wygląda małpastycznie!
Przybyło akrylowe wsparcie.
Tak, farba!
Do malowania! Prędko, zanim Maripi wróci z próby!
Namaluję kwiatki. Mogą być stokrotki?
Tak, jasne.
A tupilany?
Tak, tulipany też.
A róże?
Tak.
I fiołki?
Możesz namalować każdy kwiat, który chcesz.
Dyczo!
Malowanie jest świetne!
Tak, malowanie. Stopa. Kukin utknął w wiaderku.
O, to wcale nie chce zejść. Spróbujmy.
Nie, stopa.
Cóż, to całkiem oryginalny bucik.
Dalej, złaź!
A Maripi jest ubrana w piękną sukienkę z kolekcji Prawdziwa Gwiazda Szkolnego Przedstawienia. <laughs> Moja kariera skończona! Co ja mówię? Moja kariera? Moje życie, a mam tylko sześć lat! Ech.
Uspokój się i poszukaj pozytywów. Ładnie ci w niebieskim.
Przedstawienie już po południu, a moje włosy i sukienka są niebieskie. Co mam teraz zrobić? Zagrać chmurę czy smerfetkę?
No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko! Pandziak, szczotka, lusterko, suszarka! Za chwilę znów będziesz piękna! Maripi, czy wiesz, co to oznacza?
Moja przyszłość utonęła właśnie w puszce farby.
Racja, straszny tu bałagan, ale zaraz to naprawimy. Prędko, przysuń fotel!
Co zamierzasz zrobić?
Zaufaj mi.
Wow!
Witaj w salonie piękności Kleo. To znaczy salonie Kleo i Kukina. Przynieś trochę wody, proszę. Woda nie za gorąca?
A,
Zgaduję, że raczej nie. Czy życzy sobie pani czegoś jeszcze?
a może jakieś czasopismo?
Dobry pomysł! Teraz to prawdziwy salon piękności.
A tutaj zielony.
Pięknie, ale żółty jest lepszy.
Zielony.
Żółty.
Zielon...
A ja wolę różowy.
A, brudne. Brudne, brudne, brudne. I już.
Hej!
O, twoje włosy strasznie się splątały. Poproszę odżywkę.
Kolejny tupilan.
Tulipan. Ej! Maluj po plakacie!
Tada!
Żartujesz sobie? Nie wyszłabym tak nawet na własne podwórko.
<laughs> Jesteś bardzo wymagającą klientką i nie wiem, czy ci się to spodoba.
Ale teraz wyglądam tak prze, prze, prześlicznie!
Robienie ludzi na bóstwo rządzi!
Patrz, patrz!
Co? Czy to fan przyszedł mnie odwiedzić? Zrobiliście plakat! Jest wspaniały!
Jeszcze chwilka. Gotowe.
Dziękuję, jesteście największymi fanami.
A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Fryzjerką!
Jestem panią oceanów i króluję pośród mórz. Który rycerz mi pomoże, bo chusteczki nie mam już. Gdzie chusteczka, gdzie chusteczka, nie wiem, gdzie zgubiłam ją. A powinna być w kieszeni, lecz w kieszeniach dziury są.
Raz, dwa, trzy! Szukasz mojej chusteczki, ty!
Jestem panią oceanów i króluję pośród mórz. Który rycerz mi pomoże, bo chusteczki nie mam już. Gdzie chusteczka, gdzie chusteczka, nie wiem, gdzie zgubiłam ją. A powinna być w kieszeni, lecz w kieszeniach dziury są.
Raz, dwa, trzy! Szukasz mojej chusteczki, ty!
Gdzie jest Kolitas?
Dobranoc, Kleo. Dobranoc, Pinponie. Dobranoc, Ramono. Dobranoc, Ośmiorniczko.
Cii.
I dobranoc dla mnie. A? Mm.
W co dzisiaj pogramy?
Chcę tylko wrócić do łóżka. W nocy zupełnie nie mogłam spać przez potwora.
Przez potwora? Tutaj?
Mhm. I teraz boję się ciemności.
No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Brokat, taśma, pisaki! Wystraszymy tego potwora! Więc opisz mi, jak wyglądał.
No, jest jak wąż. Z paszczą, o taką i rogami.
To takie straszne.
O. Szykuj się, potworze, bo tym razem to my cię wystraszymy. Weźmy przybornik krawiecki. Ja tam wejdę, bo jestem najstarsza. No dobrze, możecie pójść ze mną. A, potwór! Zejdź ze mnie! No już! Ten potwór boi się ciemności, bo nie wie, co w niej siedzi.
Skoro nie wie, to czego się boi?
Ten potwór naprawdę będzie się bał. Wystraszę go brokatem. I jeszcze... A, nie chodź za mną! Czemu za mną chodzisz?
Ten potwór nie ma pojęcia, z kim zadarł. Projektowanie piżam przeciw potworom rządzi.
Gotowi?
Wow! Wow! No dobrze, potworze, bój się! A, potwór! A, tam jest!
Halo? Halo? To ja, Kleo! Spójrz, to twój potwór!
O, już w porządku. A.
Nareszcie możemy się porządnie wyspać, prawda, Kolitas?
Chyba ktoś tu już przestał się bać. I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Projektantką mody.